Dobry wieczór ponownie. Mam nadzieję, że wszystko poszło ok tym razem. Dzisiaj szybki temat. Powystawowy iPhone osiem Grade A plus Color Space Gray. Zobaczymy sobie, co w takim kwiatku siedzi. Z materiał na prośbę widza, który właśnie no, w ramach powiedzmy gwarancji wynegocjował takie urządzenie powystawowe. Zobaczymy sobie, wy sobie zobaczycie, jak to wygląda w środku, bo na zewnątrz to każdy to widzi, w środku już niekoniecznie, więc zapraszam. Tak wygląda pudełeczko. Pudełeczko to jakiś zamiennik jest. Jak zwykle ja coś tu sobie ustawię jeszcze, bo nie słyszę waszych komentarzy. Coś tutaj się dziwnego zadziało. Okej, już ładnie słyszę. I sobie otwieramy. Telefon do klienta, do właściciela trafił w takim stanie, pęknięty jak widzicie. Ale, co ciekawe, pudełeczko nie nosi znamion jakiegoś uszkodzenia. Nawet bym powiedział, że jest w eleganckim stanie. Klient stwierdził, w sensie może nie, nie, nie klient, dostawca tego urządzenia stwierdził, że to wina klienta i dosłownie niech się buja. Zaraz sobie właśnie zobaczymy, co tutaj w środku będzie. Ja też jestem bardzo ciekawy. Telefon ogólnie działa, uruchamia się. To sobie sprawdzałem, teraz jest wyłączony, ale się uruchamia. Mam nadzieję, że ekran nie pęknie. W trzy U Toolsie jest informacja o tym, że zostały wymienione kamery. Co najmniej przednia i chyba tylnia, więc możliwe, że ekran też był wymieniany. Nie jest to oryginał. Okaże się za chwilę, co tutaj jest oryginalne, a co nie jest. A może wszystko będzie oryginalne, tylko zostało to wymienione z innego iPhone'a. No, sam jestem bardzo ciekawy. Telefon już raczej był otwierany, bo dość delikatnie to wszystko schodzi. Staram się to robić możliwie dokładnie. Swoją drogą obraz teraz jest o wiele lepszy. Nie wiem, co wcześniej wykrzaczyło ten stream. W sensie wiem, wydaje mi się, że to była kwestia U S B, portu U S B, do którego został podłączony jeden z iPhone'ów.
Jak to wygląda? Ekran wydaje się, że jest oryginalny. Więc powiem Wam szczerze, że to jest prawdopodobnie oryginał, ale refabrykowany. Widzicie? Szybka była wymieniona tutaj kiedyś. To jest możliwe, że to pęka od patrzenia. To fakt. W kwestii gwarancji jest tutaj problem, ale ogólnie urządzenie, tak jak sobie patrzę, jest spoko. W sensie spodziewałem się tutaj jakiegoś szajsu. Uszczelka, no była uszczelka, ale słabo się przykleiła, dlatego tak łatwo to odeszło. Widzicie, uszczelka tutaj jest. W sensie <laughs> część uszczelki, to co zostało, ale ona bardzo słabo chwyciła, nie przykleiła się w wielu miejscach, dlatego tak słabo to trzymało. Odkręcamy dalej. Powiem szczerze, że spodziewałem się jakiegoś tutaj bajzlu dosłownie, a jedyne uszkodzenia, jakie tutaj są, to na ekranie powstały od kleju, który tutaj jest na baterii. To się skleiło i uszkodziło, tak samo tutaj. Więc spodziewałem się totalnego jakiegoś rzęcha, a jeżeli coś takiego jest sprzedawane jako powystawowy, no to nie jest źle. To będzie kryptoreklama w takim razie. Całego go tutaj wyciągnę, w sensie płytę główną, żeby zobaczyć, jak to faktycznie wygląda w środku. Dajcie mi chwilkę, ja sobie to wszystko sprawdzę. Ktoś pyta, co w nim nie działa. No w zasadzie to działa, szybka jest pęknięta. I to w taki właśnie dziwny sposób. Sprzedawca twierdził, że to się stało w transporcie. No a skoro się stało w transporcie, to był źle spakowany. Nie wiem. Ale widzę, że właśnie coś się zaczęło sypać trochę w O B S-ie. No nic, kolejny dzień i nauki. Nie, telefon nie jest do kupienia. To jest telefon klienta, który przysłał go tutaj właśnie po to, żebyście go sobie zobaczyli. Co po prostu dostał. Wyciągnę sobie ekran i się mu dokładniej przyjrzymy.
Widzicie, nie ma logotypu w tym miejscu. Tu powinno być logo. Jabłuszko tak zwane. Kontroler ekranu wygląda jak rasowy oryginał. Tak na oko muszę powiedzieć, że jakby taśmy, taśmy są oryginalne. Jeszcze nie spotkałem się z tym, żeby ktoś przekładał taśmy ekranu, więc uważam, że raczej to jest oryginalny ekran z wymienioną rampką, ramką i szybka. Więc nie jest źle. Połowa sukcesu to dobry ekran. O właśnie, zwróciliście mi uwagę, że nie ma, że nie ma muzyki. Już nadrabiam, a tak puścimy sobie może od połowy. Już muzyka się pojawiła. Zobaczę, co tu jeszcze za jakieś źródło dźwięku. iOS kamera. Sobie tu usunę. Dzięki za pozdrowienia. Rozkręcamy to dalej i zobaczymy sobie za chwilę obudowę, jak wygląda. Bo może też jest refabrykowana, a może zupełnie nie jest oryginalna. Taki pierwszy rzut oka, jaki tutaj został przeze mnie wykonany, tak się wydawało, że to jest całkiem niezła obudowa, ale to trzeba zweryfikować. Więc po to jest ten live, żeby to sprawdzić. Trochę tu tego kręcenia będzie. Siema Paweł. No troszeczkę się dzieje, to głównie też z tego live'a odpaliłem jeszcze z powodu dwóch rzeczy. Tego, że pierwszy się wywalił praktycznie, coś tam nie zatrybiło. Ja za dużo kombinuję w ostatnim czasie z tym wszystkim, no ale to też jest ciekawe doświadczenie, żeby takie rzeczy uruchomić. Tu pod jedną pianką i jest śrubka. Ok. Dobra, śrubki już chyba wszystkie wyciągnięte.
Dziwnie płyta pręży. Może to taśmy tylko? Zaraz zobaczymy. Ok, jeszcze taśma włącznika. Ok, ale nie, dzisiaj, Piotr, zabraknie czasu na to, żeby go zrobić. Ja tylko to kończę i idę do domu. <laughs> Nie mogę tej płyty wyciągnąć, bo tu się taśmy schodzą na płytę. Ok. O, proszę. Jest odcisk palca refabrykatora. Nie wiem, czy to tak widać do końca. Na nandzie, widzicie? Odcisk palca. Ale ogólnie źle to nie wygląda, w sensie jeżeli chodzi o płytę. Więc nie jest źle. No, za chwilę Wam to pokażę dokładniej. Chciałem zobaczyć, co w tej obudowie słychać, ale fakt, obudowa na pewno była albo wymieniana szybka, albo to jest jakiś, albo to jest jakiś klepany, bo taśma jest jakaś taka dziwna. Dolna taśma też się tak klei, bo się klei. Raczej jest oryginalna, ale no coś tu się działo. Raczej panel był refabrykowany, albo jest to chiński zamiennik. Też brakuje tu różnych rzeczy, ale... A, coś wypadło. Tak, to jest na pewno refabrykat. Jak wy, albo zamiennik. Jak wypada taka tulejka od wyciągania karty SIM, to tak, to mamy do czynienia z jakimś zamiennikiem najczęściej. Aczkolwiek nie jest to zły panel. Patrzę właśnie, czy szybka gdzieś odchodzi, bo często, często takie panele mają szybki tak wklejone, no właśnie, słabo. Ale nie, tutaj jest całkiem ok. Jeszcze zobaczę sobie, co jest pod kamerą, bo zamienniki, w sensie, no zamienniki albo jakieś refy kiepskie, to mają tutaj to wszystko sklejone, a nie wspawane, powiedzmy. Ale nie, tutaj wygląda, że jest, że tutaj jest to wspawane, więc jest to zrobione naprawdę pro. Pokażę Wam to w trochę lepszym zbliżeniu.
Mogę się dowiedzieć, gdzie taka informacja została zapisana? Pojadę i osobiście komuś tam dosłownie zrobię z dupy jesień średniowiecza, bo jeżeli chodzi o reklamację, to fakt, czasami to trochę u nas trwa z różnych tam powodów i względów, ale ogólnie do reklamacji się przykładamy. Jeszcze nie było tak, że kogoś zbyłem, bo coś tam, coś tam. Jeżeli ktoś chce zamiennik czegoś, to tylko na własną odpowiedzialność jest o tym informowany. Więc to, co gdzieś tam wyczytałeś na jakimś forum, to jest jakaś bzdura i bełkot. Klapka jest zrobiona ok. W sensie jest spoko. Więc tutaj naprawdę albo to jest jakiś odrzut z fabryki, bo coś tam, bo tego też wiele bokiem wychodziło. Zresztą Foxconn, dyrekcja Foxconnu gdzieś tam miała jakiś przypał na kilkadziesiąt milionów dolarów, więc kto wie, może to jest coś takiego, albo dobrze zrobiony refabrykat, zamiennik, trudno mi powiedzieć. Ogólnie spoko. Teraz sobie rzucimy jeszcze okiem pod mikroskopem na płytę główną. Zobaczymy, co tutaj słychać. Przeczyszczę sobie tylko troszkę <laughs> swoją tutaj. Ok, jak zwykle. Dobra. Jak mikrofon, w sensie mikroskop. Złapię tylko sobie fokus. <laughs> Dzięki, Jedreo. <laughs> Dzięki. Mam swoją walentynkę. Dobra, i zaczniemy sobie weryfikować, jak to wygląda. Od krawędzi. Na razie wygląda całkiem ładnie. Tutaj ta pianka to jest moja robota, bo ją trochę ponaciągałem. Ekran procesora nie był w ogóle lutowany ani klejony i nic tu się nie działo złego. Tutaj wszystko jest ok. Hmm. Wydaje się wszystko póki co, że jest całkiem ładnie. Dzięki za pozdrowienia z Londynu. Naprawdę jest nieźle. Co prawda są jakieś tam zadziory, takie, takie pierdoły. No jest ten odcisk palca. Nie wiem, czy tutaj to widać, chyba nie do końca. No ale powiedzmy, że tu jest odcisk palca na pamięci N A N D. Teraz to może widać trochę. I poza tym jest ok.
Trudno się do czegoś przyczepić. Więc oprócz powiedzmy pękniętej szybki, cała reszta jest spoko. Zaraz jeszcze go sobie uruchomię, bo jest nieźle. Ktoś pytał, czy obudowa jest oryginalna. No ogólnie tak, tylko w oryginalnej obudowie jest więcej takich detali. Taśmy są podklejone i takie tam różności, ale poza tym jest spoko. Spodziewałem się po tej obudowie czegoś gorszego. Dolna taśma też wydaje się oryginalna, więc naprawdę jest to nieźle. Jest komplet śrubek. Jest po prostu nieźle. Mogło być oczywiście zdecydowanie gorzej albo i lepiej. No i też widać to po, o właśnie, naklejce. Widzicie, jak to wygląda, to samo odchodzi, więc to jest na pewno refabrykowana obudowa albo sklepana mm, tak powiedzmy trochę na kolanie albo bokiem, bo z fabryk Foxconna wiele elementów też bokiem wychodziło, w sensie takich odrzuconych w procesie e, powiedzmy mm, gradowania jakości i tak dalej. I może to właśnie z tego powodu gdzieś tam zostało odrzucone, ale poza tym jest nieźle. Powiedzmy, że bateria ma jabłko. Czy jest oryginalna, to musiałbym ją wykleić. Nie chcę tego robić, bo to się dość upierdliwie wkleja potem, żeby ją podłączyć do programatora. Więc po prostu nie będę tego teraz robił niestety. Dobra, teraz to wszystko robimy tylko w drugą stronę, w sensie składamy w drugą stronę. Oj, coś mi tutaj wypadło. Co tu jeszcze trzeba podłączyć, żeby podłączyć go do komputera i sprawdzić, jak wygląda odczyt z trzy U Toolsa. Wiecie, to ten program, który pozwala wyczytać trochę informacji z urządzenia. Dobra. Ha, nie wiem, nie znam się za bardzo na daktyloskopii.
No, widać, że szybka jest pęknięta. Tak to wygląda. Dobra, teraz ja muszę znaleźć sobie kabelek. Kabelek U S B Lightning jest podłączony. Zaraz sobie zobaczę, czy uda mi się zidentyfikować to urządzenie w tych wszystkich, które tutaj mam. Jest. Zrobię sobie ekran na full screen i cyk. Jak widzicie, to jest to urządzenie teraz. To jest taka zakładka, która odczytuje informacje, które teoretycznie powinny być w pamięci NAND zapisane. Te dane są zapisane w pamięci NAND, czyli ext factory value to są informacje, które są zapisane w urządzeniu w pamięci NAND, w jego pamięci NAND, czyli w pamięci telefonu. A read value to są informacje odczytane z poszczególnych komponentów, jak numer z płyty głównej. Przede wszystkim chodzi o chodzi przede wszystkim o numer baterii, numer seryjny baterii, więc widzicie, bateria była zmieniona i też tylna kamera była zmieniona. Tak to właśnie wygląda. Teoretycznie urządzenia jest oryginalne. Oczywiście coś tutaj się działo. Bateria wygląda tak. No cóż mam, cóż wam mogę więcej powiedzieć? Tak to właśnie wygląda w odczycie tego urządzenia. Kondycja baterii jest odczytana, to nie jest nic niezwykłego tutaj w ósemce. Jeszcze można zobaczyć jedną rzecz, czy działa True Tone. Nie ma True Tone'a, to jest ciekawe. Nie, jest True Tone, ok, no to powiedzmy, że wszystko zrobione według sztuki. Niby wszystko ok. Tak to widzicie właśnie, że okazało się, że urządzenia powystawowe są też całkiem ok. I to, co jest tańsze, wynika z tego, przynajmniej w tym przypadku, że była wymieniona szybka i prawdopodobnie obudowa jest niezła, ale to jest jakiś, powiedzmy, niższy grade. Aczkolwiek e, jest to nieźle wszystko zrobione i za te pieniądze, jeżeli to byłaby niższa cena, to jest całkiem ok. Nie jest tak źle jak większość różnych urządzeń, więc ten sprzedawca e, zrobił całkiem dobrą robotę, a przynajmniej sprzęt, od którego bierze, jego dostawca i tak dalej, to wszystko się trzyma kupy. Więc nie jest źle. Spodziewałem się tutaj dużo więcej, powiedzmy, kontrowersyjnych rzeczy, a był tylko odcisk palca, więc nie jest ogólnie źle. Ktoś was pytał o śrubokręty w jakimś z jednych poprzed-, z jednych poprzednich, w poprzednich materiałach informowałem, nawet linka podawałem do tych śrubokrętów. To możecie kupić W firmie Kate Media, na przykład na Allegro, możecie dostać te śrubokręciki. Nie są zbyt tanie, bo kosztują chyba około pięćdziesiąt złotych sztuka, ale są niezłe. Ok, to by było tyle. To miało być krótkie, więc będzie krótkie. Widzieliście, jak może wyglądać powystawowy telefon. Zamiennik, zamiennik kartonu, ale wszystko się, powiedzmy, zgadza. Nie ma ani zamienionego ekranu, w sensie jakiegoś zamiennika, jakiejś tandety totalnej, jakiegoś rycia płyty głównej i tak dalej, więc nie jest źle. Ale mimo wszystko ogólnie nie zalecam takich sprzętów, bo oprócz tego, że nie wiadomo, co się trafi, to bardzo często bywają problemy z gwarancją. Więc jakby na to musicie wziąć poprawkę, że jeżeli kupujecie takie urządzenie, to często może być problem z realizacją gwarancji. Czy się opłaca, czy nie? Zadajcie sobie pytanie we własnym zakresie, siebie zapytajcie, własnego portfela i tak dalej. Ja ogólnie nie, ma, nie namawiam do kupowania takich urządzeń, bo często są z nimi problemy. Ktoś już pyta chyba dziesiąty raz o końcówkę mocy. Ogólnie nie, nie naprawiamy sprzętu audio i tak dalej. Jak Jonasz czasami ma wenę, to czasami coś tam może wziąć, ale ogólnie ja słyszałem tą informację, bo mam słuchawkę, która czyta mi te komentarze i nikt nie musi mi pisać tego dziesięć razy albo dwadzieścia. Jak nie odpowiadam, to znaczy, że za bardzo nie jestem zainteresowany tematem, więc proszę nie męczyć, bo spotka się to z moją reakcją w postaci wyciszenia takiej osoby, bo to jest trochę denerwujące. Nic. Dzięki wielkie za tą chwilę uwagi, że sobie sprawdziliśmy też, sprawdziliśmy sobie też, ja sobie sprawdziłem, że jakby obraz działa, bo wtedy coś się wywaliło, za co przepraszam, ale cały ten live rządzi się takimi, powiedzmy, dość przypadkowymi sprawami i cały czas to eksperymentuję z różnymi rzeczami i to wszystko jest takie, no na żywioł po prostu, jak to live, więc czasami mogą się zdać różne, zadziać się mogą różne rzeczy. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego razu.